Kębuś.
Okej, losowanie Lucky Mena. Tadeusz Gępuś.
Arek Mak.
Przypomnę, pierwsza piątka wychodzi na środek. Później pierwsza trójka wypada i z dwójki losowany jest zwycięzca.
Tomek Dawid. Znowu to samo.
O, dwa razy Arek Mak! Nie, ale to się pomyliłem, to uwierzcie mi, że się pomyliłem. Podtrzymuję, że jestem zakręcony. Ej, no super!
Ewa Bujło.
Ewa Bujło świętowała swoją premierę przed 2 tygodniami. Okej, to jest pozytywne losowanie, a teraz Filip już kierownik, on jest bardzo doświadczony. Kto wygra?
Kobieta.
Tadeusz Kębuś.
O, panu już dziękujemy, to jest taki bardzo fajny tekst, ja go bardzo lubię. Panu już dziękujemy.
Daniel Kurz.
Panu też?
Panu też dziękujemy, to za spóźnienie. <laughs> Nie, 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 przepraszam, nie.
Ewa Bujło.
Ewa Bujło. No niestety, nie wygra kobieta. No i teraz, kto?
Tomek Sawicki.
Tomek Sawicki! Wygrałeś, teraz pozytywne. Gratulacje. Gratulacje, Tomasz.
No, dziękuję.